Witam na kolejnej trasie, tym razem pojedziemy sobie na C zero osiem. Pamiętana przeze mnie bardzo dobrze ta trasa. O, krótsza niż poprzednia, którą nagrywaliśmy odcinek temu. A ta jest dosyć specyficzna. Zresztą zobaczycie czemu. O właśnie dlatego, bo tu jest mnóstwo, dosłownie mnóstwo słupów na tej trasie. I trzeba bardzo dobrze to pojechać. Ale jak już wyczujemy trasę, wam powiem, to autor nie jest super wymagający. No ale trzeba dobrze pojechać, no. Z tymi zakrętami, dość, że pofałdowana trasa. Ależ tu jest kąt wyrzucający strasznie. Wynosi nas tam w dół na bandy. No i właśnie, co tu się robiło. Na sam dół to prawie na pełnym speedzie trzeba było jechać, jak dobrze pamiętam. Spróbujemy to zrobić. O nie, no to jest źle. Okej, tu mamy znowu przyspieszenie. Ale się przejadę i tak nic z tego nie będzie. Ale trasę sobie sprawdzimy dalej. I patrzcie przed metą, co się dzieje, no. Widzieliście, ile tam słupów nastawiane? Cztery. Przegięcie, ale dobra. No i w sumie słusznie ta trasa jest określona jako obstacle, jak możecie tu zobaczyć w prawym górnym rogu. C zero osiem obstacle. Zazwyczaj obstacle były trudne, nie wszystkie, ale kilka z nich było naprawdę niesamowicie upierdliwych. Jeszcze raz przypominam, A zero osiem, B zero osiem. Dobrze mówię? Nie, A zero sześć, B zero sześć, przepraszam. A zero osiem i B zero osiem to były endurance. Och! Jak ja chcę to zrobić teraz? Dajcie mi pomyśleć z godzinkę. Coś tędy. Zobaczcie, tyle zwolniłem, a i tak nie dałem rady się wyrobić w tym zakręcie, no. Bardzo to jest trudne tam na dole. Bo najtrudniejszy fragment, ja wam powiem, tam się zmieścić. No, to będzie hardcore dla mnie. Ale jak już tam pojedziemy czyściutko, to druga część toru, pomimo tam nastawianych słupów. O, to wyszło lepiej. Jeszcze. Tu wtedy mamy obcierkę.
Aj tam. Aj tam. Ciężka sprawa. Tak to jest z tymi obstaklami. Są wymagające wyścigi, zresztą widać. Źle. Na razie nie mam pomysłu, jak się za to zabrać, żeby było dobrze. Spróbuję trochę kombinować z przyspieszaniem, z odpuszczaniem gazu, no ale efekty są mizerne. Nic tu mi nie działa. No właśnie, słupów tysiąc na drodze. Jeden wielki słup, to można tak nazwać. Nie wiem, na razie nie wiem, jak to zrobić. Znając życie, autor mi pewnie wyjdzie jakimś cudem szczęśliwie. Jak to już bywało nieraz. Spróbujmy teraz może poprawić. Tu się nie porozbijać nigdzie. To i tak nie wyszło prawie w ogóle. czterdzieści siedem setnych. Autor, ty, czy wy to widzicie? Przy takim nędznym wyniku? Znowu na farcie pojechaliśmy. To co mówiłem, będzie fart jakiś i, i będzie autor. Boże, ma tragiczny wynik. trzydzieści dwie setne. Przegrał ze mną, gdzie ja pojechałem, no źle. Super. Super. No dobra. Przynajmniej autor nie był wymagający na obstaclu. To się rzadko zdarza, bo zazwyczaj na tych trasach były wyśrubowane wyniki. I tutaj A zero sześć, jedna z najtrudniejszych w grze, no i to samo tu B zero sześć. Dwa obstacle i dwa top dziesięć e, najtrudniejszych medali autora. A tutaj? No żenada. Dobra, do usłyszenia na następnej trasie.